Trwają jeszcze echa sprawy żołnierzy z Nangarhar. Ja już o tym na swoim blogu piszę po raz chyba drugi czy trzeci. Naprawdę nie można zrozumieć, dlaczego prokuratura trzyma ludzi w więzieniu, jak można przez trzy miesiące nie zdołać przesłuchać siedmiu, siedmiu ludzi, jak w ogóle można ich tak traktować. Ja powtarzam, dowódca być może winien, co są winni żołnierze, powtarzam. To jest w ogóle, żołnierze mają wykonywać rozkaz i koniec dyskusji. Nie będę wdawał się w szczegóły, to jest, powtarzam, na, na moim blogu w kilku miejscach. Druga sprawa, która dotyczy ludzi, to jest, to jest mały Jasio, który wieziony ma być na Białoruś. Tu muszę powiedzieć, że jestem, że jestem umiarkowanych poglądów, dlatego że matka go porzuciła i w tym momencie, no, zachowała się matka zastępcza też go zostawiła i trudno się dziwić, że w dzisiejszych czasach zajęło się tym państwo, prawda, i podejmuje tam jakieś decyzje. Nie będę ich nawet, nawet krytykował w tej chwili. W tej chwili pytanie jeszcze, co jest z ojcem dziecka, bo gdzieś jest i ojciec, prawda? Także sprawę, sprawę trzeba, trzeba by wyjaśnić. Ja uważam, że ruszanie dziecka z miejsca jest oczywiście szkodliwe, ale niczego, niczego nie można wykluczyć. Ja bym tutaj w każdym razie nie robił z tego powodu żadnego wielkiego halo.
Strajk jest dziełem dwóch największych związków zawodowych. Nie podobają im się plany połączenia funduszy emerytalnych i skrócenia listy zawodów szkodliwych.
Natomiast jedna sprawa, która jest bardzo istotna. Państwo widzieli protest Greków przeciwko reformie systemu emerytalnego. Otóż mówimy o tym od dawna. Unia Polityki Realnej domaga się załatwienia tego już od prawie dwudziestu lat, czyli stworzenia funduszu emerytalnego, do którego będzie się przekazywało akcje wszystkich zakładów prywatyzowanych, bo one były budowane ze składek tych emerytów. Sprzedaje się je, te pieniądze gdzieś znikają. Fundusz emerytalny nie istnieje, poza tym ma same długi w gruncie rzeczy. Ale nawet pan doktor Robert Gwiazdowski, który, który był prezesem Rady Nadzorczej zusu, mówił to otwarcie, że to jest rok dwa tysiące dziewiąty, góra jedenasty. Wszystko się rozleci. Oczywiście wyrzucili go z tej posady i wszyscy udają, że, że nic się nie dzieje. To samo jest w całej wspólnocie europejskiej, poza może Wielką Brytanią, gdzie ten fundusz jest w miarę zdrowy. Wszędzie oni są bankrutami. I to jest coś straszliwego, bo jednocześnie się mówi, że nie ma pieniędzy na, na emerytury. Z drugiej strony na przykład w Polsce jest projekt, żeby obniżyć mężczyznom wiek, wiek emerytalny do lat sześćdziesięciu. To jakiś kompletny absurd. Z drugiej strony próbuje się podnieść kobietom wiek emerytalny. Proszę Państwa, to jest niedopuszczalne. No. Jak jest umowa, że ma się emeryturę w wieku lat sześćdziesięciu pięciu mężczyźnie, sześćdziesięciu kobiety, to umów trzeba po prostu dotrzymać. Nie wolno ani obniżać, ani podwyższać. Natomiast ja mam jedno pytanie, o którym też zresztą pisałem na swoim blogu. Dlaczego właściwie Senat i Sejm nie wprowadziły zasady, że kobiety, które zaczynają pracę dzisiaj, podpisują pierwszą umowę o pracę, to będą miały emeryturę w wieku lat sześćdziesięciu pięciu, tak samo jak mężczyźni.
Kobiety żyją dłużej, właściwie to mogłoby przejść. I one zaczynają pracę, mają nową umowę. Bo nikt się tym nie interesuje, bo to nie tyczy najbliższej kadencji Sejmu. Ci ludzie nie myślą o tym, co będzie z Polską za czterdzieści pięć. Ich to nie interesuje po prostu. Ci ludzie chcą kraść teraz. A, nie, a co to będzie za lat czterdzieści, pięćdziesiąt, w ogóle ich nie interesuje, po nas choćby potop. I my musimy się pozbyć tej pasożytniczej klasy politycznej, która myśli tylko o tym, gdzie coś ukraść, prawda, mieć jakieś bieżące korzyści, być zaproszonym na obiad do Brukseli, albo do Waszyngtonu, albo do Moskwy, gdzie tam to, prawda, idzie niektórzy do Tel Awiwu. I, proszę Państwa, wprowadzić zasadę normalnego państwa, a nie państwa, w którym dzisiaj żyjemy. Okropnego państwa, w którym podatki są y, trzy razy wyższe niż za Hitlera, z czego sobie dobrze zdać sprawę. Dziękuję Państwu za uwagę.